Ja już byłem jak byłem w skoi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj.
No strzelam!
Masz, masz. <laughs> Jaki dwoje Jezu. O ci pekerzy nas skautują.
O kur...
<laughs> Ja pieprzę.
Wyjeżdżamy N?
O kur...
No, ty! Ale to jest worth dla nas. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj, dawaj. Jeden padł.
Zabiłem.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Zabiłem.
Dobra. Wal, wal, wal.
Czekaj, muszę odlurować.
Mhm.
Dobra, podcinam. Musiałem spić potę na tik. Jeden.
Dobra.
Też radę? Jeszcze jeden tu. Dobra, powalony. Podetnij. Luty musimy spić stąd. Do NW. Skipniemy, po prostu się będziemy...
Mhm. <laughs> Ja widziałem, że w ogóle jest jakiś próg za milion jeszcze, nie? Coś takiego. Ja mam chłopa powalonego tutaj. Z gildii Noob. Nie wiem, jaki ma set, nie jestem w stanie sprawdzić. Ma galantyny. 4-3 cały jest. On szuka zaczepki. Na teren się wbił. On chyba nie wie, że to nie jest jego teren. Dobra, podatne. O, jakim ty jesteś po prostu... Jakim ty jesteś gnojkiem. Nie mogłeś mi po prostu... Od najlepszego tlina. Są kolejne bepeki. Zajazd na Tolino robią. Tu mam jednego. Dobra, jeden leży. Ksawix, trzymasz się?
Ja padnę raczej.
Czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Dobra. Mam przeciążenie, ja Dobra. Ale zmontowali.
Padnie.
Padnie, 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 padnie.
Proszę.
Nie, nie padł. <laughs> Ja <laughs> Proszę. Cokolwiek. <laughs> Cokolwiek.
On nie ma many, on 0, 0, 0, 0 ma.
No. Attention nas dopinguje, musimy wygrać, Ksawix.
Podlecz mnie. Błagam, błagam.
Nie możemy zawieść. <laughs>
<laughs> Nie mam many.
Nie mogę.
<laughs> Musisz mnie odleczyć, musisz mnie odleczyć.
<laughs> Staram się.
Możliwe, że to ostatni cooldown jest.
Nie, nie, nie.
Proszę.
<laughs> Nie mogę. Zalewa nas, Ksawix. Zalewa nas. <laughs> O Boże.
Nie, nie, uważaj.
O, bo on się na mnie przerzucił. Zostaw mnie. Czekaj, mam jeden stack, okej, to jeszcze mam czas. Czekaj, czekaj, dwa staki, trzy staki. Piję potę.
Dobra, dobra. No proszę, pan.
No, dawaj, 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 dawaj. No, mamy to!
Jest!
Mamy to, nie mogę.
Bo całą końcówką lawy.
<laughs> Ja pieprzę, no właśnie staram się.
Ej, wylecz, wylecz mnie.
Staram się.
Proszę, no strzela.
O, masz, masz. <laughs> Nie mogę.
Jezu.
Jaki dwo, Jezu. Ojej, oj. Ja, jak dobrze. O, jak miło. Jak dwóch dostało Dismonta. Tylko żeby teraz się nie rozwalić jak kiep, co? Dobra, ja zmykam. DNW. Dobra, padł. Ale kozacko. Ale dostali na łeb. Ojej. Masz potkę, podpinaj potkę. Masz Q, masz drugie Q. Ty, on ma... O shit. On ma te buty. Ale zestunuję go. Dobra. I dawaj to lino, dawaj frajera. Jeszcze Xaoix dołączył, no i pięknie, 300 tysięcy. Dobra, patrzcie, przestraszę go. Pyk. Ale ja tak naprawdę chcę bić moba. Tak naprawdę chcę bić moba. Dawaj ziomek, pomogę ci. Ja kumpel. Ej, ale nie montuj. Ty, ale nikt z moich kumpli do mnie nie jedzie, to jest problem. <laughs> To jest problem. <laughs> Patrzcie, patrzcie. Ja go spróbuję na moby zrobić, żeby moby go zajebały. Pa, pa, pa. Pyk. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Perch i pota, elo. <laughs> Jezu, przepraszam. Czuję się jak najgorszy człowiek na świecie w tym momencie. <laughs> Ja piram. W sensie... <laughs> No, <laughs> tyle mogę powiedzieć w sumie. Takie granie po prostu pod content, dobrą zabawę, nie? Ej, chłop mnie próbował one-shotować. Ty czekaj, skąd ty się tu k***a pojawiłeś? Ja już byłem jak byłem w Skoi.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up,
Jezu, na zero. Na zero. Ale udało się, udało się widzowie, mamy to. No i dobra, można walnąć. On mnie podejmuje? Ty szalony jesteś?
No chyba jest szalony, co? Chyba jest trochę szalony. Ej, 800K dropnął. To jest fajny loot, to jest fajny loot. No, git. I healer.
Dawaj. 3 sekundy i cedek.
Mhm, SSP spota.
Zaraz ci przeczytam jak set.
Dobra.
Po kontakcie.
Rozłożę dotki na obydwóch, nie? Żeby tam im nie było za wesoło. Dobra. Teraz tego wymęczę. Teraz tego. No i patrz, oni już nie mają szans. Oni już po prostu padają. Dobra, i teraz następny. Daję mu jeszcze E, no i się pal. Ej, zajebiście to działa, ty. Ej, naprawdę. Pewno.
On ma buty na rolkę. Ja pierdolę.
Czyli powiadasz, że mamy problem.
Weź spróbuj go odepchnąć. Odepchnij go.
A, no...
No.
Powiem ci, że... O, ty!
Ty, głupek, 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 głupek.
On jest specjalny, dobra. Dobra. Jakby... <laughs> Nie narzekam, nie narzekam. <laughs> Zupełnie nie narzekam. No, to padnie. Padł! Co jest? Co jest? Ale ten purge był perfekt, ten purge był perfekt. Jakby był totalnie perfekt ten purge.
Boże. Imagine, imagine, tak zagrać.
<laughs> Idealnie to poszło, idealnie.
Masz na odchodne.
<laughs> Odchodne. To jest one shot.
Ale jeden pod co?
A szpony, znaczy zwykłe szpony. I tu jakiś agent. Lol. <laughs> No mocne, mocne zagranie.
Okej.
Spił gigapotę.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, jakoś cię odchylałem.
Ja się troszkę cofnę. Zaraz nałożę mu czar.
<laughs> Kłak. Dobra, trzymam się.
No i jeden już leży.
No, tylko nie mogę cię healować, bo on ci nałożył debuffa. Łe, łe.
Już, już.
Dobra, <laughs> jest git. Myślałem, że się wysypiesz tak głupkowato.
Ja też, ja też.
To by było bardzo przykre generalnie.
Te.
Dobra, kozacko, <laughs> nie strollować.
No, takie 4-3 całe.
Ej, bez kitu, takie... Że w sumie bym ich przytulił, powiem ci.
No, ale ja bym przytulił downa.
No, też fakt.
Znaczy mapę, mapę, mapę.
<laughs> Ej, oni wchodzą do solówki. Do solówki wchodzą, Ksawik.
Pierdolę się.
No.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Ale to jest fire, kurwa, z przeżywajkami, tylko ziom.
W dupie to mam.
Czekaj, wracam do ciebie.
No, wbili do solówy.
Poczekaj.
Daj znać, jak zezonujesz, to wbija.
O, kurwa. Chcesz wbijać?
No.
Gdzie ty jesteś?
No, na pingu, na pingu.
Dobra.
To wchodzę.
To ty nie witkuję.
Nie masz bańki.
Nie, nie mogę dawać, nie mogę. Mam bańkę, mam. Nie mogę dawać pieniędzy Silvera, bo bym stracił pracę. Jeden mnie uderzył. Biją mnie, Xavix, biją mnie.
Dobra, wchodzę.
Ja sobie zniknąłem. Spaliłem im bursta i zniknąłem.
O kurwa.
Co?
Nie, Witken. Bi, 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 bi. 3 sekundy.
Dobra, spoko, spoko. Myślę, że oni nie są zbyt nastawieni do tego, żeby nas pokonać, wiesz? Daj mu z tego wyjść, dobra. No i jakby kurwa.